Siemanko. Pukanie w Can-Amie, co było? Ja tam robiłem post yy, dla was, żeście sporo tam mi podpowiedzieli. Yy, słuchajcie, nie mogłem tego zdiagnozować. Yy, metaliczny dźwięk, metaliczne pękanie, yy, tak jakby się coś tam łamało cały czas za każdym razem. Okazało się, że to jest aluminiowe mocowanie łącznika stabilizatora na ramie. Yy, zobaczycie zaraz ten film. Yy, miałem kilka takich pomysłów od was, co to może być. Pamiętajcie, jak jest taka usterka, <clears throat> warto pytać. Ja tam rzuciłem na forum. Yy, sporo ludzi pisało, że może być półoś. Yy, też dodatkowo chyba tam ze dwie albo trzy osoby napisały, że to są śruby mocujące dyfer. I nie. Ja to w ogóle byłem pewny, jak Mateusz do mnie zadzwonił, że <clears throat> to jest pewnie jakiś już amortyzator pierdyknięty czy coś. Już się wkurzyłem w ogóle na, na, na tego Can-Ama. Mówię, <laughs> prawie nowy, a się psuje. No i Mateusz w końcu <clears throat> posiedział trochę nad tym, zdiagnozował, że to jest właśnie mocowanie aluminiowe, które zobaczycie za chwileczkę na filmie. Dobra, opuszczaj go. Opuść go.
Zobacz teraz.
Puściłeś trochę?
Nie jeszcze.
No, dawaj.
Wszystko musi być udokumentowane. Nie ma.
Gdybyście mieli takie właśnie pukanka, coś tam się działoby, pamiętajcie, że żeby to sprawdzić, tak? Po to wrzucam ten film, bo to zdarzyło się mi, zdarzyć też wam, więc warto, warto to mieć w pamięci. Ale tak jak ludzie piszą, że może być to, może być to, może być to, to właśnie warto jest sprawdzić te wszystkie, te wszystkie rzeczy. My byliśmy ogólnie pewni, że to jest pewnie jakieś pęknięcie na ramie, gdzie nie możemy tego zobaczyć i w trakcie dociskania kłada, bo to nie działo się w ogóle przy Jakby quad podniesiony do góry. To dopiero ta usterka, te pukanie takie metaliczne występowało wtedy, kiedy jest obciążony. Czyli jak obciążamy quada, kładziemy na ziemię go delikatnie spuszczamy, to wtedy zaczęło być te pukanie przy skręcie kierownicą w prawo, w lewo, jak również dociskanie quada albo wyciąganie quada na amortyzatorach do góry lub maksymalnie dociąganie do, do dołu. Więc błahostka, głupota i bardzo dobrze, bo jak taka głupota, to tanio. <laughs> A wiecie, że Can-Amy nie są zbyt tanie w naprawach. To tyle z mojej strony. Tym chciałem się podzielić. Trzymajcie się cieplutko, miłego weekendu życzę. Do zobaczenia.